Hej, jestem Maciejem z firmy Eonea, opowiadającym o bezpieczeństwie danych. Dzisiaj Xen Orchestra ze źródeł, czyli co potrafi pełna wersja Xen Orchestry, jakie ma zalety w zarządzaniu całą paczką serwerów wirtualizacyjnych X C P N G i oczywiście jak ją zainstalować. Jeżeli Wam się spodoba, zostawcie lajka. Jeżeli chcecie omówić z nami poruszony temat, dajcie znać, tymczasem zapraszam. Okej, ale dlaczego ze źródeł? Dlaczego nie wy-, wybrać łatwiejszej wersji? Czyli wystarczy, że wejdziemy na stronę, e, xen orchestra kropka com, e, tak jak tutaj napisane, link będzie w opisie. Wpiszemy nazwę naszego hosta, login i hasło i nasza przeglądarka, nie wysyłając nigdzie tych danych, komunikując się wyłącznie z serwerem, e, naszym serwerem X C P N G, automatycznie poprosi jeszcze o kilka danych, bodajże adres, e, adres I P i automatycznie, mm, zainstaluje Xen Orchestrę na Twoim serwerze X C P N G. Jest też w-, ewentualnie druga droga, czyli wchodzisz bezpośrednio na serwer, na, y, stronę przeglądarkę Twojego serwera i klikasz Deploy Xen Orchestra, również wpisując login i hasło do swojego serwera, później, e, podając mu I P, jakie ma mieć, e, Xen Orchestra. Em, automatycznie zostanie to zaimplementowane. Świetne rozwiązanie, bardzo polecam, działa rewelacyjnie, ma jedną, jedną drobną wadę. Chodzi o to, że, em, tak zaimplementowane, tak zaimplementowana Xen Orchestra, e, jeżeli będzie w wersji darmowej, m, wówczas nie będzie zbytnio funkcjonalna. Znaczy będzie miała wyłącznie podstawowe funkcjonalności i nawet coś takiego jak automatyczny backup, mm, nie będzie dostępne w podstawowej wersji. E, Ceny, ceny zaczynają się od siedemdziesięciu siedmiu dolarów, e, za miesiąc po pięćset pięćdziesiąt. Z jednej strony, jeżeli, mm, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że już w tej cenie dostajemy wsparcie, e, z ewentualnymi problemami i, e, automatyczny, automatyczny backup, e, naszych V M-ek, taka Xen Orchestra może zarządzać, e, wieloma serwerami X C P N G, to naprawdę, naprawdę zaczyna być to zupełnie sensowna i fajna, i fajna oferta. Automatyczne, pełne backupy, e, raporty z backupów, o tym za chwilę. Czyli wygląda to całkiem dobrze. Em, natomiast jeżeli faktycznie chcemy skorzystać z bardziej zaawansowanych funkcji lub po prostu pobawić się z naszym serwerem testowym, no to kwoty za pełną funkcjonalność w postaci pięciuset pięćdziesięciu dolarów za miesiąc, no potrafią być nieco, potrafią być nieco, nieco wygórowane, zwłaszcza jeżeli wyłącznie może służyć nam on do zabawy. Natomiast tak, to jest dobre rozwiązanie przy pewny, przy pewnej skali, przy pewnej odpowiedzialności i na pewno, na pewno, na pewno warto, na pewno warto wykupić tę usługę, ale dzisiaj pokażę, jak pobawić się, jak pobawić się pełną funkcjonalnością, jednak niekoniecznie płacąc takie pieniądze i przy czym dlatego podkreślam, że jest to ze źródeł, ponieważ będziemy w stanie korzystać z pełnej funkcjonalności. Jeżeli chodzi o szczegóły, jak to wygląda. Jeżeli, teraz tak, w podstawowej funkcjonalności w zasadzie jest bardzo niewiele. Jak już wspominałem, jeżeli tylko chcemy chociażby zrobić pełny backup, czyli zaplanować backup naszych maszyn wirtualnych gdzieś na jakiś serwer N F S, C I S czy, czy cokolwiek innego, już pod, potrzebujemy płatnej wersji. Już nie wspomnę o bardziej zaawansowanych funkcjach, o których, o których za chwilę. Jeżeli zaimplementujemy Xen Orchestrę ze źródeł, za chwilę poka-, jak, zresztą za chwilę pokażę, jak to zrobić, mamy do czynienia z kilkoma bardzo, bardzo fajnymi funkcjami. Kilka, o których chciałem wspomnieć, które przynajmniej z mojej perspektywy wydają się bardzo istotne. Poza pełnymi kopiami, o których już wspominałem, mamy coś jak rolling snapshots, czyli automatyczne robienie snapshotów wirtual-, wirtualnych maszyn. Jest to też całkiem dobra forma zabezpieczenia się przed problemami w postaci szyfrowania czy, czy jakiegoś dużego błędu. Jednym klikiem przywracamy, przywracamy kopię z wczoraj, przedwczoraj, zależy co się stało, jednocześnie nie przetrzymując pełnych kopii, pełnych zrzutów maszyn wirtualnych. Całkiem fajne rozwiązanie. Full backup wspominałem. Backup reports, również bardzo fajna rzecz. Potrafi wysyłać maile, jeżeli backup pójdzie nie tak. Może wysyłać zawsze, w sensie jakby niezależnie od wyniku, no ale niekoniecznie chcemy mieć skrzynkę pocztową pełną wszystkiego, w związku z czym również jest taka funkcja, żeby wysyłać maila tylko jeżeli backup się nie powiedzie. Bardzo przydatna rzecz. Disaster Recovery, czyli mm, będzie kopiował według schematu czasowego wirtualną maszynę na zupełnie inny serwer X C P N G. Działa to w ten sposób jako Disaster Recovery, czyli jeżeli z jakiegoś powodu kompletnie przestanie się nadawać jeden serwer do, do działania, drugi po prostu robimy klik i wirtualna maszyna wstaje z ostatniej kopii, nie trzeba jej przywoływać z backupu, nic nie trzeba robić, ona tam po prostu, po prostu snapshot sobie czeka, wystarczy zrobić klik, wstaje. Bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie. Continuous Data, Delta Backup. Również bardzo ciekawe z mojej perspektywy, ponieważ on jakby ściąga backupy tylko w wersji, tylko w różnicowych, tylko różnic, tylko przyrostowy backup. Chodzi o to z grubsza, że jeżeli, zwłaszcza jeżeli Xen Orchestra obsługuje serwery X C P w zdalnej lokalizacji, wówczas codziennie przesyłanie całych wirtualnych maszyn nie zawsze jest optymalnym rozwiązaniem. W związku z czym bardzo dobrym, bardzo dobrym rozwiązaniem jest backup przyrostowy, czyli wyłącznie zostaną przetransportowane te zmiany, które zmieniły się od ostatniego backupu. Bardzo, bardzo fajne, rozwiązanie. Backup Automated Recovery Check to jest coś, co pojawiło się dosłownie kilka tygodni temu. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie, zacząłem się również tym bawić i najprawdopodobniej będzie o tym odcinek. O co tu chodzi? Dlaczego to jest, dlaczego to jest tak istotne? Ponieważ to, że robimy sobie backup, to jest bardzo fajna, bardzo ważna, podstawowa rzecz. Oczywiście. Natomiast pytanie, czy backup, który zrobiliśmy, nadaje się do odtworzenia, no tu już może być duży problem. Może być problem z plikiem, z, jakby z transmisją, może być problem z dyskiem, na który to transmitujemy, może być przerwany, może być przerwana funkcja, może być przerwany proces backupu, plik będzie niekompletny, może się zdarzyć wiele, wiele, wiele różnych rzeczy, bądź też na przykład sytuacja, w której sam system operacyjny, to się zdarza Windowsom nierzadko, że dopóki działa, to działa, natomiast jak już, jak już dojdziemy do momentu restartu, czyli ponownego uruchomienia, no jest różnie. Albo też na przykład jest sytuacja, w której przez jakiś czas powiedzmy nie używamy naszego systemu Windowsa czy czegokolwiek i nie zorientujemy się, że nikt na niego nie wchodzi, nikt się nie zorientuje, że on po prostu nie działa. Wówczas taki, ta funkcjonalność co nam robi? Po stworzeniu kopii bezpieczeństwa na, na, wskazany, na wskazane przez nas albo N F S, albo C I F S, albo cokolwiek, albo na inny serwer X C P N G, po prostu odpala go, sprawdza, czy, czy się, czy się, czy wstał, czy działa, czy, czy funkcjonuje. Jeżeli tak, to zamyka i, i wszystko jest w porządku. I ewentualnie wszczyna alarm, jeżeli, jeżeli poprawnie to nie zadziałało. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. I tak jak wspomniałem, bawię się tym i najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będzie o tym odcinek. Jeszcze <clears throat> z, z, z ciekawych rzeczy, którą ma funk-, którą ma, która zawiera pełna funkcjonalność, czyli na przykład pull update, czyli chodzi o to, że po prostu klikamy i serwery X C P N G się aktualizują. Jest to również bardzo fajne rozwiązanie. Enable, RAM Enable Backup. Bardzo fajna funkcja. Chodzi o to, że snapshot, czyli backup jest robiony razem z ramem. Dlaczego to jest fajne? Fajne to jest, ponieważ jakby domyślnie, jeżeli robimy snapshot i backup, to on po odzyskaniu po prostu wstaje od nowa. Jeżeli zrobimy backup z tak zwanym RAM Enable Backup, będzie to oznaczało, że jeżeli odtworzymy go gdzieś, odtworzymy go dokładnie, logicznie w tym samym miejscu, w którym był w momencie robienia snapshotu, włącznie z pamięcią RAM. Czyli jakby unikamy możliwości albo restartu, albo, albo ponownego bootowania. On będzie dokładnie, dokładnie włącznie z ramem w tym miejscu, gdzie był w momencie robienia snapshotu. Nawet jeżeli odtworzymy go na zupełnie innym, zupełnie innym urządzeniu, w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym czasie, On po prostu wstanie i będzie dokładnie w tym samym miejscu. Bardzo również fajne rozwiązanie. Tu coś, co, coś, co, coś, co jest również ciekawe, jest load balancing, czyli automatyczne migrowanie maszyn wirtualnych w zależności od obciążenia hostów, ale tutaj musi być dosyć duży, tutaj musi być większy pool, to już jest nieco, nieco bardziej skomplikowane. Zabierzmy się za instalację naszej Xen Orchestry. Tu jest instrukcja, jak to zrobić na, w dokumentacji Xen Orchestry. Jest tutaj parę komend, parę instrukcji, ale przyznam, że nie działa to. Nie jest to na tyle intuicyjne, trzeba włożyć trochę swojej pracy, trochę nieoczywistych rzeczy tutaj jest, które nie są wprost wspomniane. Dlatego jakby jak najbardziej jest to dobra podstawa, link będzie w opisie, jest to dobra podstawa, natomiast jakby wygodniejsze jest skorzystanie z gotowej instrukcji, która jest na GitHubie, również, również link będzie w opisie. To jest tak naprawdę nic więcej niż nic mniej, tylko skrypt, który postępuje zgodnie z dokumentacją Xen Orchestry, który za nas konfiguruje dosyć sporo rzeczy. W zasadzie wszystko konfiguruje, instaluje Xen Orchestrę, odpala. I jest to prawie pełny automat. Tu jest nasza testowa maszynka, na której będziemy instalować Xen Orchestrę. To jest Debian jedenaście, jedenaście trzy dokładnie rzecz biorąc. On ma cztery kory, cztery giga ramu i jest, jest zainstalowany, działa, jest czysty wyłącznie do testów. To co, to możemy w zasadzie rozpocząć. Zalogujmy się do niego. Jesteśmy zalogowani. Natomiast dlaczego powiedziałem, że nie do końca? Jakby, bo przynajmniej na czerwiec dwa tysiące dwudziesty i ten, i tego Debiana musiałem drobne rzeczy, drobne rzeczy usprawnić. Musiałem użyć kilku, kilku dodatkowych komend. Jakby tamten skrypt jest gotowy i jakby nie chcąc w niego ingerować, tam teoretycznie to wszystko się dzieje, natomiast z jakiegoś powodu nie zadziałało poprawnie, dlatego łatwiej mi po prostu wcześniej wykonać te komendy i dopiero później odpalimy ten, ten gotowy skrypt. Chciałem tylko zwrócić uwagę, że jakby nie jest do końca fajne odpalanie skryptów z internetu, dlatego warto go przynajmniej najpierw przejrzeć, co się dzieje, czy przypadkiem nie instalujemy sobie czegoś, co byśmy, czego byśmy zdecydowanie nie chcieli. E, tak, w związku z czym wracając, jesteśmy, jesteśmy zalogowani, to jest, jak wspomniałem, czysty Debian jedenaście. E, najpierw aktualizujemy naszą, nasz menadżer pakietów, później aktualizujemy wszystkie paczki, a później musimy zainstalować curla. Curl jest to e, taka aplikacja do ściągania z internetu, przy pomocy której ściąg-, W skrócie, przy pomocy której ściągniemy skrypt, który wykonamy tutaj. W związku z czym musimy się przenieść tu, wklej. OK, wszystko jest, a, oczywiście A P T będzie łatwiej. Dobrze, tu już wszystko było zaktualizowane, w związku z czym tu nie wystąpił ten kłopot, e, ale będziemy, będziemy również, e, ojej, no tak, nie to, kopiuj, wklej. E, tutaj, mm, e, tutaj kopiujemy klucz publiczny z Yarna do, do zestawu naszych kluczy, żeby, żeby, żeby to mogło się poprawnie zainstalować. Później do, dodajemy repozytorium Yarna do naszego, do naszego A P T. Super, zadziałało. I w zasadzie teraz możemy użyć skryptu, tego właśnie skryptu, który jest tutaj. Różnica jest taka, że tu jest sudo. Sudo będzie tutaj tylko wtedy, jeżeli wykonujemy jako nie root. Ja jestem zalogowany jako root. Tu jeszcze jest tylko krótka informacja o minimum technicznym, minimalnych wymaganiach dla Xen Orchestry. jeden C P U, trzy giga ramu i dziesięć giga dysku. Rekomendowane dwa C P U i trzy giga ramu i dwadzieścia dysku. Ok. W związku z czym wracając, tak jak wspomniałem, to jest dokładnie ta komenda co na stronie internetowej, tylko pozbawiona tutaj sudo. Wklejamy to do linii komend i klikamy Enter. On w tym momencie przy pomocy curla ściągnął ten skrypt i bezpośrednio zaczął go wykonywać. Możemy sobie spojrzeć na naszą maszynkę, na jej statystyki, że się zaczęło dziać. Zaczął ściągać z internetu, zaczął operować na dysku i zaczął używać, i zaczął używać procesorów. Po kilku minutach wszystko wydaje się działać poprawnie. Jako informację, e, którą dostajemy, mamy I P, na jakie powinniśmy się zgłosić i login i hasło, jakie domyślnie jest zainstalowane. Przypominam, na pewno trzeba to hasło zmienić, jak tylko zaczniemy nad tym pracować. E, klika, wchodząc na to I P, proszę bardzo, mamy gotową, e, admin. Gotową Xen Orchestrę w najnowszej wersji z wszystkimi możliwościami. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o instalację Xen Orchestry ze źródeł. Jeżeli się podobało, lajkujcie, subskrybujcie. Dzięki, że zostaliście do końca. Hej!